Kontynuujemy grę Quake 4, etap 20, terminal przechowywania danych. No, początek taki jak jest początek całej gry Quake 2. Też kapsułą taką spadamy, bo nas zestrzelą zaraz. I też gdzieś się rozbijemy. Inni też już za mną lecą. O, już kolejny poleciał. Strzelają do nas. Z dział przeciwlotniczych. No i też już dostałem i zaraz gdzieś się rozbiję. O, tu jakiegoś berserkera zmiotłem. O, poleciał fajnie. No, berserkera dobił. Technik Shockley z drużyny Żmija. Tylko nie wiem, którą broń wybrać. To weźmiemy tą teraz. To chodź ze mną, techniku. Przegrupować się trzeba z porucznikiem Hollenbackiem. Jego trzeba będzie znaleźć teraz.
Multiple human squads detected on Hangar 4. Tactical teams dispatched.
A, zginął. A ja nie zrobiłem quick save'a chyba. No nie mam quick save'a. Jest checkpoint. To wgramy jeszcze raz, żeby on przeżył. Ten technik. To ja lepiej, żebym ja był z przodu.
Multiple human squads detected on Hangar 4. Tactical teams dispatched.
No. Będziesz w razie czego mi dawał pancerz.
Prepare to fire hazard in section 1.
Zginął? Nie, jest. Już myślałem.
O, tu zdobędziemy nową broń w tym miejscu. Jaką będzie broń czarnej materii. O, widzicie, jak się fajnie szybko przeładowuje shotgun? Zajebiście. I jeszcze jest dwa pociski więcej w magazynku. Ale tu będą przeciwnicy. Taktyczni właśnie, strogowie. Pięknie poleciał. Oni się tu gdzieś materializują. No to jest hyperblaster chyba, nie? Nie, shotgun. Nie przeładowuje się teraz pojedynczo pocisk za pociskiem, tylko tak jak lekki karabin. Szybciutko się przeładowuje teraz. Co mnie bardzo cieszy.
HQ, this is Cobra Squad. We have assembled and are advancing.
Tu chyba tędy nie przejdziemy. Zamknięte drzwi są. No ale tu też nie ma wyjścia. Nie ma przejścia.
Cobra Squad, I'm in the level below you. I could use a hand here. We're on our way.
Więc musi być tam przejście. Gdzieś chyba z boku jakieś dziura czy coś. No, tutaj jest, no właśnie. Nie zauważyłem tego. Przy okazji zbroję zgarnąłem. Tam musisz poczekać na mnie. Tak myślałem, będzie berserker. Poraziłem cię prądem, skurwysynu. No to jest te po drugiej stronie. Jesteśmy. O, i tu możemy windę przywołać. Albo jeszcze tej nowej broni nie zdobędziemy. Nie wiem właśnie.
Hangar floor damage reaching critical levels.
Już nie pamiętam po prostu. Ale jeszcze właśnie nam została do zebrania nowa broń. O, jest i porucznik, czy pułkownik, lieutenant to jest chyba porucznik.
Lieutenant Morse, Corporal Kane just showed up. Got it. Haul him back out. Kane, good to meet you.
Tak, to jest porucznik.
Those torso things are supplying bioelectric power to this facility.
Lieutenant.
They've been take the elevator down below and reactivate them. Got it? Move out.
No to właśnie jego. Reaktywować teraz TSDS. Nie wiem, co to jest. Torso jakiś storage device. Nie wiem, co to znaczy. A, system offline. Nie wiem, czy to jest do Hyperblastera. Ta. Nie, granatniki. Dobra, to pojedziemy tym lightning gunem jeszcze na razie. Nie wiem, w którą stronę ja mam iść teraz, bo ten most nie działa. Co, ja mam się teraz wrócić? Najwyraźniej tak. Nie pamiętam właśnie, gdzie to trzeba było iść. Nie, to na pewno wracam się z powrotem. Tu coś musi być. W tym miejscu. O, zbroję. Tak, jest tutaj dalsze przejście. No, berserker chce się przedostać do mnie, ale nie przejdzie, zginie od ognia. Pierdoła.
Floor damage reaching critical levels.
A, tu zdobędziemy nową broń. Tak jak widzisz, mówiłem, następne podobne pomieszczenie z tymi kolumnami. I przeciwnicy będą. To jest coś w stylu właśnie BFG. Trzeba te robociki zniszczyć, bo one podtrzymują pole ochronne tej broni. No i teraz to zniknie. Potwory się pojawią, przeciwnicy. Na razie tej broni jeszcze nie będę stosował. Jakie culo! Kujda! Ale was tu jest jak mrówków. Jekula! A kuciu! Kunia! <laughs> No i co ty ćwiczysz, kurwa? Fakt, że trochę żeście mnie zranili, ale... Aż ty skurwysynu. Stoisz, kurwa, i się patrzysz, ja pierdolę. <laughs> No to zwykli strogowie byli. Na szczęście. Słabi. Gdyby byli ci taktyczni, to bym miał gorzej. Miałbym bardziej przesrane. Czekaj, a co tam jest po drugiej stronie? To chyba jest to samo. Nie. Ale tu jest ślepa droga. Mogłoby tu być pancerz lub apteczka, a nie ma nic. No, tu są technik Rutger z drużyny Orła i Mills z drużyny Orła.
Corporal Kane, our orders are to accompany you to the distribution. You lead, we'll follow.
PFC. Ale tu jest zbroja na szczęście. Amunicja. Dobra, to idziemy dalej, chłopaki. No oni idą. I tu się kończy etap 20. Terminal przechowywania danych. Zjeżdżamy teraz w dół.